Przed nami jesień. Pora roku, podczas której przede wszystkim tęsknimy do ciepła, słońca i błękitu nieba. Jak zatrzymać sobie w jesieni właśnie te barwy i to ciepło? Pomogą nam w tym przede wszystkim wzory zwierzęce. Centki, a kolory takie jak butelkowa zieleń czy kanarkowa żółć. A jak sprawić, żeby było nam ciepło niczym w lecie? Przede wszystkim puchowe kurtki, to również ciepłe szale i takie miłe, przyjemne, otulające swetry.
Na najbliższą jesień Gatta proponuje prosty design, geometryczne wzory, minimalistyczne, pasujące do każdej kreacji na co dzień. Dodatkową zaletą rajstopek jest ich wyjątkowa wytrzymałość. Wytworzone są w technologii trzy D, która powoduje, że nie leci oczko. Czyli jak gdzieś zahaczymy rajstopą, zrobi się dziurka, a nie pójdzie oczko na całą długość nogi, więc rajstopka jest znacznie bardziej trwała i elegancka.
Jakie zegarki poleca Pan w jesiennej kolekcji?
W jesienne, jesienne kolekcje wybraliśmy zegarki stawiające na indywidualizm i minimalizm. W obrębie dwóch marek Tommy Hilfiger i Tori udało nam się wybrać zegarki, które powinny dostosować się do codziennego użytku. Na specjalne okazje wybraliśmy markę Roamer, ceramiczny zegarek, który sprawdzi się idealnie na wieczorowe kolacje lub wypady do teatru.
Drodzy Państwo, szybkie pytanie. Co ma wspólnego centkowany kanarek w butelce z jesienią?